Widzę, że pięknie tam zaczęłaś też tłumaczyć nam zagadnienie, z którym na co dzień, moi drodzy Państwo, Wy też macie styczność i, i zadajecie to sobie pytanie, czym tak naprawdę jest ten efekt tego plastra? Jak nad tym pracować? Jak tego unikać, Justyno?
Przede wszystkim zdać sobie z tego sprawę, że jeżeli tuż po rozstaniu mm, od razu wchodzę w kolejny związek, kompletnie nie rozumiem, co się tutaj wydarzyło. Kompletnie nie daję sobie przestrzeni na to, by uzdrowić w sobie tą ranę odrzucenia. Pamiętajmy, że jeżeli po rozstaniu zaczynasz odczuwać silny ból, jest to świadectwo tego, że ten odchodzący partner uaktywnił w tobie tak naprawdę pierwotny ból odrzucenia, którego doświadczyłeś już jako małe dziecko. Także bardzo ważne jest, byś poszedł do tych fundamentów siebie i uzdrowił w sobie tą ranę odrzucenia. Jeżeli nie potrafisz sam z tym pracować, są odpowiednie narzędzia. Ja również oferuję pakiety na uzdrowienie rany odrzucenia. Prowadzę akademię, gdzie już jest bardzo dużo setek, powiedziałabym tysięcy osób, które korzystają z tych narzędzi, które potrafią czasami po jednej sesji zrozumieć, uświadomić sobie ten fakt, że niedostępność emocjonalnych rodziców nie miała nic wspólnego ze mną. Te osoby potrafią stanąć do pionu, czuć wartość, kompletność swojej osoby. Także efekt plastra prędzej czy później doprowadzi cię ponownie do tego bolesnego schematu bycia po prostu porzuconym. Dlatego tak ważne jest, aby najpierw postawić na siebie, zrozumieć tą osobę, którą jestem, odbudować wartość własną, by się stawić z kompletnie innym fundamentem do kolejnego związku.
Moi drodzy Państwo, jak sami słyszeliście już, znamy definicję, czym tak naprawdę jest efekt plastra. Pięknie nam wszystko wyjaśniła Justyna. Jeśli Wy na przykład chcielibyście e, też zgłębić swoją wiedzę e, i współpracować na przykład z dzisiejszym naszym gościem Justyną Kubach, to wystarczy, że na przykład zajrzycie na stronę w w w kropka justyna kubach kropka p l i tam na pewno odnajdziecie e, pomoc, z którą na co dzień sobie nie jesteście w stanie e, poradzić. A takie pytanie ode mnie, bonusowe. Czy wskoczenie ze związku na kolejny związek, czyli przy efekcie właśnie plastra, e, zawsze jest z góry traktowany jako niepowodzenie, czy czasem e, udaje się ten związek e, poprowadzić e, no, przez całe życie? Jakie jest zdanie Justyny Kubach?
Jeżeli mieliśmy funkcyjny dom, wówczas kiedy odchodzi partner i nie odczuwamy ogromnego bólu odrzucenia, wówczas jak najbardziej taka, taki moment autorefleksji, czyli tego, czego nie chcę w kolejnym związku, jest naj-, najbardziej potrzebny i myślę, że bez problemu możemy otworzyć się na kogoś innego, wiedząc i traktując poprzednią relację jako cenne, bezcenne doświadczenie. Jednak kiedy partner się odsunie i odczuwasz ogromny ból, typu nie mogę funkcjonować, nie mogę przejść do codzienności, nie mogę spać, nie mogę jeść, to jest świadectwo tego, że ten ból, to odejście uaktywniło, tak jak mówiłam wcześniej, tą pierwotną ranę, mm, której doświadczyłeś już jako dziecko. Dlatego jeśli od razu wejdziesz w kolejny związek, bądź tego pewien, że schemat się ponowi, powieli i będziesz i skończysz w tym samym miejscu frustracji, rozczarowania i bólu, czego nie życzę nikomu.